Cześć, jestem Wojtek. Dziś nagrywamy na prywatnym lotnisku, bo chciałbym Wam zaprezentować meble, które tutaj wykonaliśmy. Czy nam się to udało? Zobaczcie sami. Jeśli chcecie mieć u siebie takie lub inne meble, zapraszamy do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe i informacje dotyczące mebli w opisie tego filmu. A teraz kciuk w górę i do zobaczenia.